Obudź szefa.
Dobrze, cicho.
Co cicho? Wstawaj. A nie cicho.
Zaraz się przyjedzie, tak?
Cicho, cicho. Ja nie wiem, czy przyjedzie. Ja Co?
Chcesz te placki? Chcesz placki?
Nie, gdzie? Ja byłem w domu, zajechałem, zjadłem.
Aha, no dobra.
No, widzisz, że
Dobrze, dobrze, że ja usmażę.
Widzisz, że auto zmieniłem.
Co?
Wyspał się? Co się śniło się?
A nic.
Baby się nie śnili? A chłopy?
Nie.
Ścisz ten telewizor trochę.
Trochę tylko.
Do jedynki weź.
Ja się widział.
Widziałeś?
Samochody nie samochody, ja byś nie bardzo, ale patrzcie, ktoś idzie.
No.
Tak byś musiał stukać.
W okiennicę?
A to tylko...
Niemiecki przyjedzie?
A ja nie wiem, dzwonię, nie odbiera.
To tylko było tyle. Otwarte było tylko tyle. 5 minut.
Nie, to nie trzeba.
Co? A kto tu rusza ten, kurda, ten? Cały czas.
No może przysunęło się może jakoś.
To musi być wyżej, żeby fala robiło.
On rusza. On rusza, Tomek.
No to będzie zielone. Ty może umyj to.
Jutro.
Co?
Dzisiaj, jutro.
Tak?
No. O.
Ja nie ruszam.
No i dobra.
Co tam?
Nic. Hipopotam.
Hipopotam? No.
Tam.
Nie wiem, czy przyjedzie, czy nie przyjedzie, kurde, dzwonię.
Zaraz będę jego.
Ale ja dzwoniłem, no tu tłumaczę tobie, nie odbiera.
No to jeszcze 12 minut.
No poczekam, no zobaczymy, czy przyjedzie.
Co?
Poczekam, zobaczymy, czy przyjedzie. I co? Ciekawego, co robili dzisiaj?
Leżeli.
O, jaki spał. A kto?
Co?
Tam, tam i znowu z powrotem.
A, placki tobie mamy.
A ja nie głodny, mówię, że ja byłem w domu. Zjadłem.
On musi do domu być przecież.
Byłem w domu, no, przed chwilą. O, na krzesełeczku sobie tako wygodnie.
No jak?
O.
Tam już nuda.
Tam już nuda. A ciepło napaliłeś chyba znowu w piecu.
No.
A kurna.
A wiesz co ja mówił? Chuj.
Co?
Żeby ty powiedział dla Tomka, żeby plastikiem nie palił.
Żeby czym?
Plastikiem.
A ty nie palisz plastikiem, tylko palisz drzewem i węglem.
No.
I papierem.
I patrz.
No.
Coraz zaraz stara się. Dobry ciąg.
Bo plastik, dobry ciąg, bo piec, komin był czyszczony w tamtym roku, a nie było palone. Dlatego dobry ciąg.
Aha.
No, jest wyczyszczone i można palić.
Szybko rozpali się.
Jutro może mleka kupię. Bo tu po 2 litry mleka zostało.
No to pójdziesz do sklepu.
Trzeba dalej odjechać, ty.
Ale to zamknięte.
To by dalej odjechać.
A czemu dalej odjechać, a co?
Bo jak przyjedzie niemiecki, nie będzie miał postawić.
A to przede mną może stanąć.
No ona po drugiej stronie może stanąć.
No.
Koło sąsiada może stanąć. Albo tutaj, przy tej. Tam gdzie gaz. Czekaj, tu gaz jest?
No dalej, po prawej stronie.
No no.
Ta budka.
To czemu tutaj? Czemu niego?
Co u niego?
Gaz.
On ma tam, jest, a nie, to elektryczna skrzynka pierwsza.
A, ta biała, tak?
A, tak, to elektryczna, dobrze mówię, nie?
Aha, aha. Mhm.
A druga to na gaz. Tylko że
Ale gazu nie ma.
No gaz to żółta.
gazu nie ma, bo piec jest.
No.
No. Piec
A, gaz to na żółte. Szynka żółta.
Po dom podciągnięty, ale do domu nie.
no bo piec zdrowszy.
Co?
Piec zdrowszy. Ale tu gorąco, Boże, u was.
To już kurtkę.
A spodnie?
Też.
Też?
Też.
Trójkąt?
Tak.
O kurwa.
Trójkąt bermudzki.
Kto z przodu?
Co?
Kto z przodu?
Ty.
A ty gdzie?
Ja?
Drugi czy trzeci?
Nie. Nie, ja nigdzie.
No nigdzie, nigdzie.
Spodnie wyjmuję.
Gorąco, cholernie gorąco. Oj, no zobaczymy, czy przyjedzie. Mam trochę pozdrowień, zaraz pozdrowimy.
To dawaj.
Zaraz muszę zrobić zdjęcia z drugiego telefonu.
A masz?
O, a coś ci pokażę właśnie, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
A co?
A zaraz coś...
Meksykana?
Nie. Czekaj, włączę telefon, tylko ten drugi.
Jak baby się...
Nie, baby. To tylko baby w głowie. Oj, baby się je, a Tomek się rozbiera. <laughs> No gorąco tu, no.
A już nie będę palił.
Nie, już nie podkładaj dzisiaj, kurde.
Ty ją masz tam, o, w przedsionku tym ciepło.
A co masz pokazać? A?
Zaraz, czekaj, tu...
Choć nie swojego penesa.
On albo ciepło, tak.
<laughs>
Nie, pana ci nie będę pokazywać.
To nie przyjedzie. No skąd on jest? Z Białegostoku?
Tak.
Mówi, że ósmy przyjedzie. On samochód ma?
Dobra, idę do toaletki.
O, no będę teraz...
No właśnie.
Ja mam wstać, bo szef idzie do toalety. I z latarką pewnie. No.
No a jak? Ja się do kąpu pójdę.
O. O, trzy. Raz.
Czekaj.
Dwa.
Trzy razy będzie stał.
Trzy. Idź.
To wodę zabierz.
O! Kurwa, napalili tu, ja pierdzielę. 100 stopni, ludzie. O. Zaraz ja tu znajdę coś.
Mhm. Co tam, łe?
Ja tak robi.
No łeka, łeka, łech.
No jak? Dobra, to nie widać. Ale gdzie zamknięty sklep?
Otwarty tam przy trójce jest.
Gdzie?
Koło komisariatu trzeciego, naprzeciwko Carrefoura. Jest otwarty sklep.
Ilu już się będzie szło?
Co?
Ilu już do...
10 minut. Stąd się idzie.
Dzisiaj byli z Rzeszowa. Przyjechali jakiś typy. Typ jakiś przyjechał. Jego pogonił w pizdu.
Kto? A tu był, wszedł do domu?
Tu. On go widział. Czekaj, on go widział tu.
No.
A ja byłem już tu. Przy ganku. I stał.
A to on wszedł, tak?
No, bo była bramka.
A, mówiłem, trzeba zamykać bramkę. A ty mówisz nie zamykać, nie zamykać.
To teraz ja zamknął.
No.
Dobrze, nic nie gadaj w bramce.
No, zamykać i chuj. Bo włażą. A po co zaraz tam policję wzywa i mandaty lepią dla ludzi?
Tak?
No a jak?
No, że teraz nie, jakoś nie dzwonię.
I po 500, i po 500.
Tak?
No a jak? No to po co narażać ludzi na takie kłopoty?
Ale popierdalają to z drogówki. Drogówkę oglądałem dziś. Jakby padłeś spowodujesz ze swojej winy 1500.
Mandat. Tak, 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 tak.
I 10, czekaj, 10? 10 czy 12 punktów.
10 chyba punktów dają.
No.
Tak. Walą, walą.
Kurwa, 1500. Dzisiaj o. Były ile? Zarobili ile dzisiaj? Półtora, półtora, trzy. 4,5 tysiąca zrobili dzisiaj.
W programie?
No.
O.
To. Tylko nie te, tamte białe.
No, no. Zaraz spróbujemy zadzwonić jeszcze raz do nadreżysera. O!
Jak on się nazywa?
Nadreżyser.
Reżyser?
Nadreżyser.
On?
No.
A z kim, czym on jest?
Nazwisko takie, nadreżyser.
Nadreżyser?
No.
U mnie ciotka nazywa się Chmurki.
Chmurki nazwisko? O.
W Warszawie mieszkają. Tylko tak pojechał, miał przypustkę miał, to tak dojechał. Byłem, raz byłem, ale nie wiem, czy oni żyją. Może żyją, może oni.
No, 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 no. Dobra, idzie szef, to pokażę mu tutaj coś. O.
Pojutrze od chuja listów będzie znowu.
No a jak? Dziękuję.
Codziennicy są?
Co dzień. Co dzień wysyłają.
Tylko o jutro przyjedź ten i weźmiesz, weź, masz tą wiertarkę masz?
Co? Wiertarkę? Mam.
To weź ten, bo nie, może będą pasować, nie wiadomo, czy będą pasować.
A to czy ty w niedzielę...
Jacek?
No? Co ty w niedzielę będziesz wiercił?
A co, nie można?
No gdzie wstyd?
<laughs> Tak?
No, co?
To w poniedziałek przyjedź.
Nie, tak tylko się.
Jestem, jestem.
Jest!
Zaraz coś ci pokażę. Nie zamykaj mi drzwi tylko, broń Boże.
Nie zamykaj drzwi, przecież ciepło jest.
Kurna, bo... Masakra. No, ale nie, no musiał. Musiał.
Ale co?
Pociągnąć drzwi. Kurwa, napalone to... O Boże. Szok.
Kurtkę zdejmij sobie.
Zaraz dajmy. Nie, jak nie będzie jego, to ten. Zaraz zadzwonimy do niego, to ja zaraz pojadę. Zgaś lampę. No. Dobra, to ci pokażę.